Nadal to słyszysz? Nadal to słyszysz? Nadal to słyszysz?
Kochani, do ostatniej piosenki zapraszamy wszystkich do wspólnego śpiewania. Myślę, że Sokoły znacie.
Tam gdzieś nad czarnej wody siada na koń kozak młody, czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czulej z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwon, dzwon, dzwon. Wiele dziewcząt jest na świecie, lecz najwięcej w Ukrainie. Czarne serce pozostało przy kochanej tej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwon, dzwon, dzwon. Żal, żal za dziewczyną, za zieloną Ukrainą. Żal, żal, serce płacze, już jej więcej nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwon, dzwon, dzwon.
Skrzypce Marta Adamska! Ukulele Martyna Wojciechowska! Instrument klawiszowy Ninka Olszewska! I Schola Źródło!
Nasza szybka
Piękną tradycją ludową.
Dziękujemy bardzo. No i to największe dziewczynki. Zaczynamy z największą.
Hej! Hej! Hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stępowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stępowy dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Dziękujemy, dziękujemy ślicznie. Dziękujemy dzieciom. Brawa można już bić. Raz, dwa, raz. Na scenę zaproszę Orkiestrę Dętą Gminy Obrowo, która powstała w 1990 roku. W roku 2015 zespół obchodził uroczyste obchody 25-lecia istnienia. Początkowo orkiestra związana była z Łążynem, później grupa miała swoje próby w Dobrzejewicach w gimnazjum. Aktualnie miejscem spotkań jest świetlica w Obrowie. Każdego, kto chciałby dołączyć do zespołu, zapraszamy na przesłuchanie eliminacyjne w każdą środę września o godzinie 17. Zespół ma w swoim dorobku bogaty repertuar, który prezentuje na koncertach o zasięgu regionalnym i krajowym. Dziś usłyszymy Ułański Szyk, fragment Landowskiego, Marsz Benton Hall, Marsz Luna, Marsz Pochód oraz piąty taniec
Daniel 27, 28.
węgierski Brahmsa. Wystąpią przed Państwem Daria Trokowska i Lucyna Sucharska, saksofony altowe, Paulina Popławska, saksofon tenorowy, Malwina Ostrowska, tuba oraz prowadząca orkiestrę Anna Stelter, obój.
6, 7.
Zapraszamy Państwa do wysłuchania.